Witam Was w mojej serii filmików o kamieniach, generalnie o moich zainteresowaniach, bo przypomnę Wam może, że zostałem poproszony przez użytkowników o nakręcenie materiału, który przybliżyłby moją osobę, moje zainteresowania. I dzisiaj generalnie chciałbym Wam pokazać siódmy kamień z mojej kolekcji. On wygląda tak. No, zanim wspomnę o tym, że ten kamień jest dla mnie wyjątkowy, to może opiszę jego kształt. No, generalnie oprócz tego, że tu, tutaj jest takie lekkie wcięcie, a tam nie. I tutaj takie zejście jakby przez środek, a i tutaj zeszlifowanie, tam to już nie widzę. I on generalnie tak jakby jest stopem różnych kamieni. Nie wiem, czy wy to dokładnie widzicie właśnie, bo to jest dla mnie ważne. A obracając go na plecy, to on jest jakby taki lekko tutaj wyszlifowany. To ten kamień jest dla mnie wyjątkowy. Pewnie czekacie na jakąś argumentację, dlaczego jest taki, taki wyjątkowy. No, chciałbym wam powiedzieć, że moi rodzice właśnie, tak jak wcześniej, nie wiem, czy właśnie oglądaliście moje filmiki, ale moi rodzice nie pozwalali mi na taki kontakt jakby ze światem zewnętrznym, bo niestety, ale miałem trudne dzieciństwo, mieszkałem w blokach. Moi rodzice nie chcieli, żebym zadawał się z dresami i żulami, co jak dzisiaj już wiadomo nie do końca się sprawdziło, bo życia nie można oszukać. No, kamień ten po prostu upamiętnia mi pewien moment z mojego życia, kiedy poznałem pierwszego swojego przyjaciela. Miałem kontakt z pierwszą jakby, pierwszym swoim rówieśnikiem, który jest do, do dzisiaj moim przyjacielem. Poznałem go pod blokiem. Generalnie to była, to już teraz jest rozdzielnia prądu. On tam wyszedł, pamiętam wtedy w ósmej klasie szkoły podstawowej, ja teraz mi jest nawet trudno sobie przypomnieć, ile ja miałem wtedy lat. Ja byłem chyba w piątej klasie. No przykro mi jest powiedzieć, że tak późno rodzice wypuścili mnie na dwór. No, takie są realia, ale w każdym razie pamiętam to, że jak do niego podszedłem, to już widziałem dym. No, generalnie poznałem go, kiedy palił kartony pod rozdzielnią prądu. No, to jest może dla was trochę dziwne, ale to był mój pierwszy rówieśnik, mój pierwszy przyjaciel, któremu potem przez jakiś czas ufałem. Tak naprawdę to była, to był mój pierwszy kontakt z osobą inną niż moi rodzice.
W związku z czym wziąłem taki oto kamień, żeby upamiętnić ten moment, bo już wtedy uznałem, że ten moment chcę pamiętać dłużej i wziąłem ten kamień na pamiątkę po to, żeby przypominał mi o tym właśnie wydarzeniu. O pierwszym moim, wtedy to jeszcze była osoba, do dzisiaj to jest mój kolega i można powiedzieć, że chciałem, żeby ten kamień przypominał mi o pierwszym moim rówieśniku, którego poznałem jakby poza moimi rodzicami. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli chcecie komentować moje filmiki, to nie ma problemu. Możecie zrobić to pod nim. Jestem otwarty na słowa krytyki, a nawet można powiedzieć, że jestem zadowolony, gdy, gdy je czytam, bo motywują mnie one do dalszej mojej pracy, do nagrywania kolejnych filmików. Wiem, co robię źle, co robię dobrze. No, w sumie można powiedzieć, że ciężko jest to oceniać, bo to wszystko, co robię i opowiadam, to po prostu płynie z głębi mojego serca i przede wszystkim to jeszcze wiem, że nie powinienem tego robić przy tym filmiku, bo ten filmik miał opowiedzieć konkretnie o tym kamieniu i dlaczego on jest wyjątkowy, ale chciałbym Wam podziękować generalnie tym osobom, które, od których mogę usłyszeć dobre słowo, od, od których płyną słowa otuchy. No, muszę powiedzieć, że zostałem bardzo zaskoczony, bo jak zacząłem nagrywać serię tych filmików o kamieniach, to nie spodziewałem się, że tak wiele ciepłych słów usłyszę i mogę powiedzieć teraz już naprawdę z czystym sumieniem, że bardzo się wzruszyłem. No, może nie powinienem tego mówić, ale z racji tego, że nie widzicie mojej twarzy, jakby to powiem może z głębi serca, że po prostu wzruszyłem się. Znowu mi jest wstyd i głupio, ale po prostu popła- popłakałem się. No, bardzo się wzruszyłem, bo zawsze jakoś takie miałem niemiłe doświadczenia z ludźmi, ale przekonałem się o tym, że jakby są dobrzy ludzie i można od nich usłyszeć miłe słowa, ale nie spodziewałem się, że aż usłyszę i dokładnie to może przeczytam aż tyle mi- miłych słów i powiem wam, że naprawdę was kocham. No, cieszę się, że jest tylu miłych i wspaniałych ludzi, którzy komentują moje filmiki. No, wiedzcie, że ci, którzy piszą mi miłe słowo, to są dla mnie wyjątkowi. No, no powiem szczerze, no jest mi tak jest mi tak dobrze i tak się cieszę z tego, że naprawdę jest mi, jest mi ciężko to skomentować, bo po prostu jedynym komentarz, na jaki mogę przedstawić do tego, to po prostu są moje szczere łzy. Pozdrawiam Was serdecznie i dziękuję za miłe słowo.